Witam. A, nowy nabytek po Carlosie Sztinka. A, myślę, że samiczka będzie. Niestety miało tylko jedną. Dostałem zaraz od pana kolegi Ryzy e, rodowód. Widzicie? Rodowody nie latają. Ale wiem, że jej rodzeństwo się sprawdza i zobaczymy, co pokaże na pierwszym locie jej brat. Roczniak. Będziemy widzieli. Jestem bardzo ciekawy. No nic, trzeba wpuścić ją zaraz do młodych. Jak widzicie, nie sprzątam. W tym roku próbuję, no co prawda one się pierzeją, próbuję rzadko sprzątać. Nie sprzątałem chyba tydzień czasu, zobaczcie, ile piór tam jest. Więc wpuścimy tego młodego. Zaciemniam, jak widzicie, dlatego tego piór jest. Najdziwniejsze jest to, że zmieniłem też karmę. Eee, mogę wam też pokazać zaraz, jaką karmę używam. Używam, jak widzicie, Palomę. Do tego Van Robaisa sto osiemdziesiąt dwa i yy, Wezellaga plus start. Nie wiem, ponoć ma być lepiej. Dawałem też, jak się młode od razu wykluły, tą karmę. No i zobaczymy, co to pokaże. Na razie gołębie nie wyglądają źle. Trzeba im dać świeżej wody zaraz i, i karmę, który wypuścić, niech sobie polatają. Nie ma u mnie stresu. Widzę, że nawet gołębie niektóre zaczęły odchodzić na piętnaście minut, gdzie nigdy tego nie miałem. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z karmą, ale oprócz czystej wody, nie, nie, czasami witaminę podam i tej karmy nie daje nic. No wiadomo, gryt, nie? I to jest wszystko. No, karmę dostały, wodę dostały. Z małym dodatkiem do wody.
Zaraz wam pokażę moją dostawę karmy. Zejdziemy tylko na... No jesteśmy. Tak, tak. Eupol. Yy, to jest jedynie, jak widzicie, tu jest yy, M D, a reszta to jest yy, rozpłodowa lotowa. I na tej rozpłodowo-lotowej chcę lecieć w tym roku. Normalnie jechałem na czerwonej linii. Przyszłą dietę trochę dla samic, żeby je przytemperować. Zaraz wam już pokażę duży gołębnik. No i jeszcze krótko pokażę wam. Znowu samce są, przez noc były samice, wczoraj je e, odłożyłem. Wyglądają, jakby były w formie, ale to czas pokaże. Jutro mamy wkładać na próbny lot. Nie wiem, jak oni są, nie wiem, czy włożę wszystkie gołębie, bo ta pogoda ta pogoda e, nie jest za ciekawa. Tam dwie, trzy godziny słońce ma być i ten i nie wiem, chyba tylko część wyślę. Reszta niech zostanie z młodymi i tak będzie lepiej chyba. Bo nie podoba mi się ta pogoda. Nie wiem, czemu na siłę chcą zrobić ten lot na dziewięćdziesiąt kilometrów. O, tu macie brata od tego młodziaka, co, co przywiozłem dzisiaj. No, ten niestety stracił samicę na tym treningu. No, widzę, że młody, młody siedzi z tyłu. No niestety jak go przekładam, jak samice są, to przekładam do gniazda obok, samice karmi dwa. O, ten pan kolega już czeka. Wam już powiem, na co on czeka. Może to wykopać. Wykopać jaki burdel, bo tutaj czyściłem i dawałem różne specyfiki. Ech, te opakowania to nic nie jest to, co tutaj stoi. To jest wszystko przepakowane. Ja daję inne rzeczy. No. To jest jeden z tych samców, co też właśnie lubi orzeszki. Zrobię im potem, jak zostaną z młodymi z godzinę dwie jeszcze, zrobię im wymuszany trening z chorągiewką. Samicą dzisiaj zrobiłem, bo niestety powtarza się ta sama, taki sam scenariusz co w zeszłym roku. Jedna samica schodzi i koniecznie chce, chociaż całą noc byli, koniecznie chce iść do gołębnika, ale później po odłożeniu młodych miałem ten sam problem.
I muszę coś, muszę je ganiać po prostu. Dobra, to by było wszystko na razie.